Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu ptfo.pl, a w dzisiejszym odcinku Strzelnicy jak zwykle omówimy sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w Battlefieldzie 4 lub Hardline. Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, kilka ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze zasady. Otóż o temacie kolejnych odcinków decydujecie właśnie Wy. Zostawiacie swoje propozycje pod tym najbardziej aktualnym, a ja po mniej więcej tygodniu sprawdzam, która z propozycji dostała najwięcej polubień i to właśnie nią się zajmuję. W związku z tym, że głosujemy na dwie gry, na Hardline'a i na czwórkę, no to przypominam, jak taki komentarz powinien wyglądać. Zaczynamy od nazwy gry Battlefield Hardline lub też Battlefield 4, a potem nazwa broni lub gadżetu. Druga sprawa to jest taka mała kontrowersja, która ostatnio wynikła. Otóż pojawiły się głosy, że głosowanie nie ma sensu, ponieważ i tak wygrywa ciągle jedna i ta sama osoba. I były nawet jakieś dziwne pomysły, jak ja miałbym zrobić z tym porządek. Otóż, moi kochani, wygrać może każdy. To jest kwestia tego, czy jego propozycja się spodoba i czy dobrze ją uargumentuje. Także nie ma sensu się tu zastanawiać nad tym, czy ktoś ma multikonta, czy też nie. Widzów jest na tyle dużo, że jeżeli propozycja będzie dobra, to na pewno się przebije. Tak więc kończymy już ten temat początkowych spraw organizacyjnych i przechodzimy do tematu, a tematem dzisiejszego odcinka będzie kolejny karabin żołnierza wsparcia RPK-74M. Jak zwykle rozpoczynamy od statystyk, wspierając się grafiką z portalu symfik.com. I już od początku nie wygląda to najlepiej. Mamy 600 kul na minutę szybkostrzelności, prawie najniższa szybkostrzelność w tej grupie oraz jedna z najniższych szybkostrzelności, jeżeli chodzi o bronie automatyczne w Battlefieldzie 4. Znacznie lepiej wygląda prędkość wylotowa, mamy tutaj ładne 600 metrów na sekundę, jednak o dziwo, biorąc pod uwagę pozostałe parametry, o czym powiemy sobie za chwilę, nie jest to najlepsza prędkość wylotowa, a tak zdawałoby się, że powinien być ten karabin właśnie zbalansowany. W dalszej części odnajdujemy model obrażeń i wykresik jest standardowy, mamy maksymalne 24 do 8 metrów, potem obrażenia zaczynają bardzo powoli opadać do minimalnych 18, powyżej metrów 65. I tak jak w przypadku prędkości wylotowej, tak i w przypadku modelu obrażeń wydaje mi się, że RPK powinien dostać jakiegoś buffa. Biorąc pod uwagę całość statystyk, całą charakterystykę tej broni, szczególnie te obrażenia na dłuższym dystansie wydają się być zdecydowanie za niskie. Wiem, że to nie odpowiadałoby rodzajowi amunicji, który jest używany w tego rodzaju broni, ale być może powinniśmy zbliżyć ten model do tego lepszego modelu, do tego wyższego modelu, który ma chociażby PKP czy M240.
No, nie wiem, jak dla mnie to jest coś, co mogłoby dać szansę temu karabinowi, ponieważ już teraz mogę wam zdradzić, że nie jest to najlepsza broń, a wręcz można powiedzieć, że chyba jedna z gorszych, jeżeli chodzi o żołnierza wsparcia. Nie uprzedzajmy jednak faktów i idźmy dalej. W następnym dziale jak zwykle odnajdujemy wszystko to, co związane jest z amunicją oraz prędkością przeładowania i tutaj także RPK nas rozczarowuje. Mamy 45 naboi dostępnych w magazynku, ponieważ nie jest to broń zasilana taśmowo, razem z tym w komorze oczywiście 46, ale prędkość przeładowania jest zaskakująco i zastanawiająco długa. System przeładowania jest dokładnie taki sam jak w przypadku większości karabinów chociażby szturmowych, więc dlaczego trwa to aż 3,3 sekundy? No teoretycznie oczywiście jest to dwa razy krócej niż przeładowanie jakiejkolwiek taśmy, czy ma 100 czy 200 naboi, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę chociażby broń z poprzedniego odcinka, która miała 200 naboi i ponad 6 sekund przeładowania, no to tutaj dostajemy 1/4 naboi, mając przeładowanie tylko dwa razy krótsze. Co gorsze, przeładowanie długie wynosi ponad 4 sekundy, 4,2 sekundy, także jeżeli wystrzelamy się do zera, co może nam się zdarzyć, kiedy będziemy ostrzeliwać szczególnie kilku przeciwników na dłuższym dystansie, no to wtedy to przeładowanie naprawdę może nas w niezłe tarapaty wpakować. Wiedząc to wszystko, przechodzimy do działu, w którym RPK bryluje. To jest jedyna rzecz tak naprawdę, którą RPK się wyróżnia i to jest model odrzutu. Otóż mamy zaledwie 0,25 w lewo i 0,2 w prawo oraz 0,22 w górę. Jest to jeden z lepszych modeli, jeżeli chodzi o karabiny z tej grupy, nie najlepszy, ale musimy pamiętać o tym, że on ma jeszcze bardzo ładny współczynnik dla pierwszego wystrzału, tego mnożnika 0,75, a to oznacza, że odrzut dla każdej pierwszej kuli z serii nie będzie wynosił 0,22 w górę, tylko około 0,16. Tak więc wygląda to jeszcze lepiej i daje nam jasną wskazówkę co do tego, jak tej broni powinniśmy używać. Tap fire, burst fire cały czas, na każdym dystansie, a dystanse poniżej średniego dla tej broni to nie jest coś, co bym polecał, ale do tego przejdziemy sobie, kiedy będziemy ogólnie omawiać charakterystykę broni. Na razie skończmy sobie ze statystykami, spoglądając na to, jak wygląda dokładność ognia w zależności od sposobu celowania oraz poruszania się. I tutaj także nieco lepsze wiadomości. W przypadku ADS-a mamy ładne 0,2, co jest lepiej niż standard, co jest jedną z lepszych wartości w przypadku broni z tej grupy. Niestety w ruchu mamy już 1,5. Jeżeli chodzi o hipfire, no to nie ma się czym chwalić, 4,5 do 5,5, tak więc strzelamy z biodra tylko wtedy, kiedy sytuacja jest krytyczna, tylko wtedy, kiedy musimy i tylko wtedy, kiedy przeciwnik znajdzie się naprawdę blisko, ale jeżeli do takiej sytuacji dopuścimy, to uwierzcie mi, że coś robimy nie tak. I w ten właśnie sposób zakończyliśmy sobie statystyki i jak zwykle przechodzimy do doboru najlepszych dodatków oraz akcesorii. Rozpocznijmy od celownika i uwaga, jest to jedna z niewielu broni automatycznych, do których bezsprzecznie zalecam celownik na średni dystans. Tak jak widzicie, ja tutaj sobie używam PKE, ponieważ prizmy jeszcze nie mam odblokowanej. Niestety większość celowników ukrytych jest w battle packach i ja do tych battle packów, tak jak wiecie, szczęścia nie mam. Ale ten celownik bardzo do prizmy jest podobny i całkiem nieźle mi się z niego strzelało. Jeżeli chodzi o akcesoria, to ja nie wybieram niczego tutaj, ani laser, ani latarka taktyczna, ani nic, co praktycznie tylko zdradzałoby naszą pozycję na dystansie, na którym będziemy walczyć, nam się nie przyda. Jeżeli chodzi o chwyt, to na początku eksperymentowałem sobie z chwytem krótkim, ponieważ sprawdzałem, czy jeżeli przytrzymamy dłużej palec na spuście i będziemy mieli coś, co pomoże nam trzymać lepsze skupienie kul w dłuższych seriach, to może to będzie jakaś przewaga, szczególnie na dystansie, ale okazało się, że Tap Fire, Burst Fire jest o wiele bardziej skuteczny i w związku z tym oczywiście lepiej sprawdzać się będzie chwyt pochylony. Ostatnia sprawa to oczywiście nakładka na lufę i tutaj w zależności od tego, co ciężej jest nam rekompensować, albo hamulec wylotowy, albo kompensator, ale myślę, że w większości przypadków polecałbym ten drugi, ponieważ ten odrzut do góry i tak nie jest najwyższy, używamy Burst Fire'a, więc obniżamy go chwytem pochylonym oraz tym współczynnikiem 0,75, także kompensator nam ładnie zredukuje dodatkowo odrzut na boki i w ten sposób uzyskamy całkiem celną broń na średni, na dłuższy dystans, która będzie w stanie położyć przeciwnika znajdującego się dobre kilkadziesiąt metrów od nas. Jednak w tym momencie, przechodząc sobie do ogólnego omówienia broni, powróćmy do tego, o czym mówiłem na początku. Zaskakująco nie mamy tutaj najlepszej prędkości wylotowej, co do takiego rodzaju broni chyba powinniśmy dostać jako rekompensatę, szczególnie do tego niskiego RPM-u i szczególnie do tej nie najlepszej pojemności magazynka. No oraz sprawa modelu obrażeń. Strzelając tak wolno, na dłuższy dystans, dajemy naszemu przeciwnikowi naprawdę sporo czasu, aby zorientował się, co się dzieje i ukrył. Jeżeli mielibyśmy lepszą prędkość wylotową i większy model obrażeń, wtedy łatwiej nam by było podejmować walkę z kimś, kto się porusza i łatwiej by nam go było wyeliminować. No te maksymalne 18 powoduje to, że potrzebujemy przynajmniej 6 trafień na najdłuższym dystansie, aby kogoś zabić, a jest to naprawdę sporo, biorąc pod uwagę to, jak wolno po raz kolejny strzelamy. Tak więc, moi drodzy, tak jak i widzicie na tym gameplayu, na pewno nie jest to broń na dominację. To jest broń, której ewentualnie moglibyśmy w miarę skutecznie używać na takich trybach, gdzie będziemy troszkę bardziej stacjonarni, albo na takich, których będziemy utrzymywać dłuższe linie. Jeżeli ktoś znajdzie się bliżej niż te 25-30 metrów, no to mamy raczej przerębane, szczególnie jeżeli ma broń szybkostrzelną, a tak jak wiecie, w dominacji przeważnie się takich używa. Przegramy praktycznie z każdym karabinem, z każdym karabinem szturmowym, nawet z większością PDW, nawet na tym średnim dystansie także przegramy właśnie przez to, że one mają większy ten damage output, więcej obrażeń mogą zadać w krótkim czasie ze względu na szybkostrzelność. A więc jeżeli ktoś podejdzie blisko, to tak jak widzicie i tak jak musiałem to robić, korzystamy raczej z C4, jeżeli wiem, że ktoś był za ścianą albo do mnie się zbliżał, to to był na pewno lepszy sposób na wyeliminowanie go niż podjęcie walki z RPK. I w związku z tym nie mogę niestety tego karabinu lepiej ocenić niż na 6,5 punktów. On oczywiście nie będzie się sprawdzał w większości walk, które będziemy podejmować w Battlefieldzie 4. Tak jak mówiłem, no tylko te duże tryby z dużymi mapami, z większymi odległościami, gdzie walka jest nieco mniej intensywna. Wtedy być może do tego dochodzi jeszcze nie najlepsza prędkość przeładowania, nie najlepsza ilość naboi w magazynku jak na broń z tego typu. No i właśnie w takiej grupie tych raczej gorszych RPK nam wyląduje. Niemniej klasyczny wygląd i to, jaki feeling ma ta broń, to jest coś na pewno, co zapisuje się jej na plus. Szkoda tylko, że nie poszły za tym statystyki. No i w ten sposób będziemy sobie, moi kochani, powoli kończyć. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie oczywiście zlajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. Nie zapomnijcie także zagłosować na temat kolejnego odcinka. Pamiętajcie, każdy głos się liczy. Jeżeli chcecie, aby Wasza propozycja była lajkowana, to spróbujcie ją może nieco lepiej umotywować, żeby pokazać Waszym ewentualnym zwolennikom, dlaczego ta właśnie zasługuje na omówienie w kolejnym odcinku. Głosujemy na bronie z Battlefielda 4 i z Hardline'a w sposób, o którym wspominałem na początku, a ja powoli już się odmeldowuję i życzę Wam jak zwykle miłego weekendu z tej strony Miniu z ptfo.pl.